Orędzie 38. 11 lutego 1974 roku. Wspomnienie Najświętszej Maryi Panny z Lourdes. Niech żyją ufnie chwilą obecną. Synu, jestem obecna w każdej chwili twojego dnia. Nie jesteś już sam. Zawsze masz przy sobie mamę, która prowadzi cię za rękę i przytula do swego niepokalanego serca. Wszystko, co cię spotyka, jest przeze mnie przygotowane dla twego dobra. Ucz się ufać coraz bardziej tylko mnie. Także chwile ciemności, cierpienia i niezrozumienia są przygotowane, abyś mógł wzrastać i stawać się mocniejszym na drodze całkowitego poświęcenia się. Naucz się widzieć mnie nawet w ciemnościach. Naucz się odczuwać mnie nawet w opuszczeniu, synu. Naucz się czynić wszystko ze mną, we mnie. Daj mi całego siebie, w każdej chwili, całkowicie. Twoja przeszłość już nie istnieje. Teraz widzę cię tylko przy moim sercu. Jesteś mój. Podaruj mi więc wspaniałomyślnie chwilę obecną. Tylko ona ma dla mnie znaczenie, bo mogę jej użyć dla moich planów. O, gdyby wszyscy kapłani należący do mojego ruchu wiedzieli, jak bardzo ich potrzebuję. Niech mi ofiarują każdą chwilę swego życia w całkowitym oddaniu się, bym mogła nimi rozporządzać według mojej woli. Poświęceni mnie należą do mnie, są moi. A jeśli są moi, nie mogą już należeć do siebie, nie mogą już posiadać niczego, co nie byłoby mną. Po co więc jeszcze myślą o przeszłości? Dlaczego robią plany na przyszłość?